Witajcie, kochani. 18 lipca, piątek. Czytanka i zwierzątka. Ahaha, karp koi, ale odwrócony. W którym kierunku płynie ta rybka? Czy na pewno w dobrym? Idziemy do czytanki. Czujesz, że masz za mało. Boisz się, że czegoś ci zabraknie. Albo że okaże się niewystarczająco, że ty okażesz się niewystarczająco dobra, dobry, by zmierzyć się z wyzwaniami, jakie przed tobą stoją. Bez względu na to, jaka jest twoja obecna sytuacja życiowa. Jest ona tymczasowa i odbija to, co zostało określone w przeszłości. Duch karpia koi wspiera cię w procesie zmiany tej sytuacji, przekształcając twoje wewnętrzne przekonania na temat niedoboru i obfitości. Być może doświadczyłeś, doświadczyłaś jakiejś straty lub boisz się, że to wkrótce nastąpi. A może ledwo wiążesz koniec z końcem w poczuciu, że nie masz żadnej możliwości poprawy swojego losu. Karp koi prosi, byś odnalazł pomyślność w sobie, łącząc się z duchem poprzez praktyki duchowe. Duch przypomina, że obfitość jest twoim stanem naturalnym. Pamiętaj o wszystkim, co masz do zaoferowania, aby samemu stworzyć sobie możliwości, związki i wiele innych rzeczy. Nawet jeśli czujesz, że w tej chwili nie masz zbyt wiele do dania, znajdź coś, czym możesz się podzielić z innymi, nawet jeśli będą to jedynie słowa otuchy, uśmiech lub pomocna dłoń. Twoje działania przypomną ci, że masz więcej niż ci się wydaje. Więcej dodania, więcej siły, więcej mądrości i więcej obfitości. Dzieląc się z innymi, dostrzegasz, że jednak wiele masz, co z kolei uruchamia alchemiczną reakcję, w wyniku której twoja sytuacja życiowa zmienia się na lepsze. Zasługujesz na pomyślność i miłość, by móc się nimi cieszyć. Uwierz w to. Taka czytanka na piątek.
Kończymy tydzień, rozpoczynamy weekend, moi drodzy. Niech ten karpik płynie w dobrym kierunku, z nurtem, z przepływem. Wszystkiego dobrego, dbajcie o siebie, kochani, i do następnego. Pa, pa.